Siemano, z tej strony Herbu i zapraszam Was na trzydziesty odcinek Niedzielnego Gracza. A więc ruszamy z trzydziestym odcinkiem mojego cotygodniowego przeglądu newsów z branży gamingowej, który serwuję Wam na tym kanale. A zaczynamy od tematu głównego dzisiejszego odcinka, czyli wypowiedzi Phila Spencera na temat gier Xboxa, a konkretniej Microsoftu, które będą ukazywać się na Nintendo Switch dwa. Myślę, że, że żadnego zaskoczenia nie ma. Wypowiedź Phila Spencera nie sugeruje dokładnie, jakie tytuły wydawane przez Microsoft będą ukazywały się na konsoli, na nowej konsoli Nintendo, ale można się domyślać, że chodzi o takie serie jak Call of Duty, pewnie jakieś Diablo, jakieś Doomy i inne tego typu gry, które wychodzą też domyślnie na PlayStation. Ale patrząc na ostatnią politykę Microsoftu, całkiem możliwe, że również gry ekskluzywne do tej pory dla Xboxa jako konsoli będą się pojawiać także na Switchu dwa. Mamy przykład przecież na Playu, no chociażby Forza Horizon, chociażby Age of Empires i Age of Mythology, Hi-Fi Rush, teraz Indiana Jones, który też z poślizgiem, bo z poślizgiem, ale pojawił się na P S pięć. No generalnie Microsoft idzie w tą multiplatformowość, więc ja się nie zdziwię, jeżeli oni na Switchu dwa również zaczną masowo wydawać gry, które teoretycznie jeszcze parę lat temu były szykowane jako Xboxowe ekskluzywy. Taki znak czasów, Microsoft obrał taką taktykę, wypowiedź Phila Spencera raczej nie dziwi, ale warto o niej wspomnieć. No, jeżeli szykujecie się na zakup Nintendo Switcha dwa, no to możecie być pewni, że te flagowe serie od Microsoftu na pewno będą się na tym Switchu dwa pojawiać. A tak jak mówię, ja się nie zdziwię, jeżeli również inne gry, te domyślne ekskluzywy z Xboxa, również na Switcha dwa będą portowane. Lecimy dalej, słuchajcie, chyba największe ogłoszenie, jeżeli chodzi o gry w minionym tygodniu, czyli właśnie w zasadzie nie ogłoszenie, tylko przeciek, ponieważ chodzi oczywiście o Elder Scrolls cztery Oblivion Remake. I tak oto przed oficjalną zapowiedzią do sieci wyciekło mnóstwo materiałów na temat powstającej gry. Tytuł jest w zasadzie już pewniakiem. Premiera ma się odbyć rzekomo dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc na dniach, e, no miała to być niespodzianka, ewidentnie miała to być niespodzianka szykowana przez Bethesdę i Microsoft. Nie pykło. Nie pykło z prostej przyczyny, no y, wszyscy leakerzy, dataminerzy i inni tam zajmujący się wyciąganiem nie wiadomo skąd e, tajemniczych informacji e, dotarli do tego szybciej, gdzieś to przeciekło e, i ten Oblivion Remake, nawet e, grafiki oficjalne, screenshoty, wszystko wyciekło do sieci, właśnie łącznie z tą wspomnianą datą premiery, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, no i co? Gra powstaje, będzie, fani The Elder Scrolls na pewno zacierają już ręce. Co ciekawe, tytuł ma, znaczy w sumie ciekawe, to, to też raczej było do przewidzenia. Tytuł pojawi się w Game Passie za start. Będzie także dostępny na P S pięć. Nie wiadomo co ze Switchem, czy tam Switchem dwa. Na razie takiej, takiej informacji nie ma, ale znając życie, pewnie kiedyś tam się pojawi również na sprzęcie Nintendo, na pewno tym nowszym przynajmniej.
No i co? I będzie Oblivion Remake po długich, długich plotkach, domysłach i doszukiwaniach w końcu wyszedł na światło dzienne. Nieoficjalnie, ale w sumie już tyle zostało powiedziane na ten temat, że oficjalne potwierdzenie wszystkich tych informacji jest jedynie kwestią czasu. Kolejne plotki pojawiły się na temat tegorocznej odsłony Call of Duty. Słuchajcie, jeżeli jesteście fanami Koda, to podobno Call of Duty dwa tysiące dwadzieścia pięć ma być umiejscowione w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, a więc będziemy mieli może powtórkę z odsłony, która nosiła tytuł Infinite Warfare. Nie wiem, czy pamiętacie taką grę. Zresztą Kevin Spacey nawet tam grał e, główną rolę głównego antagonisty, czyli tak, to jest właśnie ten aktor, e, o którym nie można za bardzo mówić w przestrzeni <laughs> publicznej. E, w każdym razie e, e, szykuje się kolejna odsłona Call of Duty w przyszłości. Takiej delikatnej przyszłości, bo dziesięć lat, e, dziesięć lat do przodu. Czego się można jeszcze spodziewać? Podobno akcja dzieje się w Japonii. Słuchajcie, więc teraz moda na Japonię, najpierw Assassin's Creed, teraz Call of Duty. E, podobno ma się dziać w Japonii. E, no, dla serii Call of Duty będzie to niezła egzotyka, szczerze powiedziawszy. Niezła odskocznia e, od poprzednich odsłon. E, nie wiadomo, czy to będzie parę misji, czy cała gra będzie się e, działa w Japonii. W każdym razie jakiś futurystyczny konflikt w Jap- na terenie Japonii szykuje się w Call of Duty dwa tysiące dwadzieścia pięć. Może być ciekawy. Co do multiplayera z kolei, to podobno nie ma co się spodziewać jakiejś turbo rewolucji, wręcz yy, szykujcie się na odgrzewane kotlety. Według tych samych przecieków podobno Activision po prostu zamierza dodać większość znanych map i zmienić im tylko asety, czyli delikatnie stuningować wygląd i tekstury, bądź tam różne elementy delikatnie i wrzucić je do nowego Call of Duty. Podobno też progres, przedmioty przede wszystkim mają przechodzić z Call of Duty Black Ops sześć na tego nowego Koda dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc gra będzie połączona z najnowszą do tej pory odsłoną Call of Duty. Jak to będzie w praktyce? Zobaczymy, to wszystko są plotki, doniesienia i tak dalej, ale te gry, <laughs> no nie oszukujmy się, one wychodzą co roku. Więc co roku mamy tak naprawdę te plotki, wszystkie się sprawdzają. Najpierw są domysły, plotki, doniesienia, później oficjalna prezentacja i nagle o, faktycznie, sprawdziło się. Więc myślę, że rzeczywiście te informacje mogą być jakoś znaleźć, o, tego mi słowa brakowało, znaleźć potwierdzenie w rzeczywistości. I zobaczymy, czy tak będzie. Pewnie pokaz Call of Duty tegorocznego już wiosnę mamy, więc zapewne czerwiec, lipiec, tak jak zawsze, pierwsza prezentacja się odbędzie. Lecimy dalej, pozostajemy w temacie Microsoftu, w sumie firm należących do Microsoftu, ponieważ Diablo cztery ma ponoć być wspierane przez kolejne dziesięć lat. <laughs> Jeden z przedstawicieli Blizzarda stwierdził, że studio ma dziesięcioletni plan na ten tytuł, więc jeżeli czekacie na Diablo pięć, to sobie jeszcze trochę poczekacie.
Jeżeli oczywiście gra nie wyjdzie równolegle do rozwoju, rozwoju Diablo cztery. Tak czy inaczej, dziesięć lat podobno gra ma być wspierana. Co do najbliższego tego kontentu, to w tym roku do Diablo cztery mają zawitać jeszcze różne eventy, typu coś tam bossowie i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o duże D L C typu Vessel of Hatred, to takowe ma się pojawić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Widać, że Blizzard czuje oddech Path of Exile dwa na plecach, no i starają się zrobić wszystko, żeby tą Diablo cztery jak najbardziej poprawić. No bo nie oszukujmy się, to jest gra, która sprzedała się świetnie, ale na którą też gracze świetnie <laughs> narzekają, także, także szczególnie fani serii, no, jest oceniany tytuł jako jeden z gorszych, głównie ze względu na różne tam unowocześnienia i, i praktyki takie z typowo współczesnych, wręcz mobilnych nawet, czy M M O gier, które zostały tam zaimplementowane. No cóż, dziesięć lat, sporo czasu, a z drugiej strony fajnie, no tytuł będzie wspierany. Pytanie, czy rzeczywiście będzie to content sensowny, no i czy gracze się utrzymają przy tej grze, bo to też jest tak, że oni mają plan dziesięć lat, fajnie, ale to nie znaczy, że tak będzie, ponieważ jak ludzie przestaną grać, to i na pewno to oleją, bo to się nie będzie opłacało i stworzą kolejną odsłonę, bądź jakąś tam inną grę. Także zobaczymy, plany tak czy inaczej ambitne. Aczkolwiek jeżeli chodzi o te wspomniane dodatki tegoroczne plus e, duże D L C w przyszłym roku, no to o to byłbym spokojny. Zmieniamy obóz, idziemy do Sony i Days Gone Remastered, czyli chyba najbardziej niepotrzebny remaster w ogóle w dziejach branży gamingowej. Ale właśnie, czy na pewno? O to jest pytanie, słuchajcie, ponieważ ja dalej wychodzę z założenia, że to dobrze, że ten remaster powstaje. A dlaczego? Ponieważ e, to znaczy, że Sony interesuje się tą marką, a to znaczy, że są duże szanse na to, że jednak zielone światło dostanie sequel, czyli druga część e, Days Gone. No ja bym sobie tego bardzo życzył, bo w jedynkę się zagrywałem. E, osobiście nie planuję zakupu remastera, no nie mam czasu, żeby drugi raz w przeciągu sześciu lat ogrywać tą samą grę przy takim nakładzie, że tak powiem, nowych premier i, i tego, jak wygląda moja sterta wstydu. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś nie grał, może to być ciekawa okazja. Wracając jednak do tematu, twórca, jeden z twórców właśnie tego remastera, czyli przedstawiciel Bend Studio, wypowiedział się, że gracze dostrzegą różnicę pomiędzy oryginałem a wersją na PlayStation pięć, czyli tą remastered, że podobno tą nowa technologia, która zostanie zastosowana, te ulepszenia, wszystkie wodotryski, bajery, że to faktycznie będzie mocno widoczne w tym remasterze. No właśnie, no pewnie dla purystów graficznych będzie jak najbardziej i dostrzegą różnicę, przede wszystkim pewnie płynność i rozdzielczość się poprawią, ostrość tekstur zapewne też, ale wątpię, żeby samo doświadczenie płynące, ten cały experience po prostu obcowania z tą grą, wątpię, żeby on się jakkolwiek w ogóle zmienił, więc no szczerze powiedziawszy, jeżeli graliście w tą odsłonę z P S cztery, to nie wiem, czy jest sens. Jedyne, co jest ciekawe, to ten tryb Horde Assault, czyli Bitwy z hordami. On podobno wydłuża rozgrywkę o dziesięć godzin, no i tam ten challenge polega na tym, że tych zombiaków w tych hordach, bo to jest taka flagowa, flagowa rzecz, jeżeli chodzi o Days Gone, że można walczyć z dużymi grupami zombie, które się nazywają hordami. No i te hordy mają liczyć aż do ośmiuset przeciwników, czyli prawie dwa razy więcej niż w oryginale, bo tam największa miała pięćset zombiaków. No to to może być ciekawe, to może być fajna, fajna zabawa, ale tak poza tym to raczej dużych zmian nie będzie, tak myślę. Graficznie zapewne polepszenia będą, aczkolwiek tak jak mówię, Bend Studio tu się chwali, że oni faktycznie włożyli tutaj dużo pracy, żeby gracze poczuli różnicę. A teraz lecimy do Polski, mianowicie zacznijmy od Wiedźmina cztery i słuchajcie, uważajcie na swoje skrzynki mailowe, ponieważ podobno skamerzy wyczaili patent na Wiedźmina cztery, jak, podobnie jak oszustwa na wnuczka, tak gracze oszukuje się na Wiedźmina cztery i rozsyłają zaproszenia na beta testy Wiedźmina cztery, podając się oczywiście za C D Projekt Red. Więc C D Projekt Red wystosowało oświadczenie, w którym stanowczo zaprzecza wysyłaniu jakichkolwiek zaproszeń do beta testów jakiejkolwiek ich gry, że tak się po prostu nie dzieje, a nawet gdyby tak miało się wydarzyć, to będę, będzie o tym na pewno informacja na oficjalnych kanałach C D Projekt Red w ich social mediach, więc no, temat prosty, jest to zwykłe oszustwo, zapewne tam trzeba wejść, zalogować się, podać może jakiś numer konta, czy tam zalogować się do banku, no i kasa zostaje ściągnięta, także uważajcie na zaproszenia do beta testów Wiedźmina cztery, to jest scam. I na koniec dalej pozostajemy na naszym rodzimym podwórku, mianowicie swoją premierę miał Lords of the Fallen w wersji dwa zero. Słuchajcie, C I Games ogłosiło hucznie, że aktualizacja oznaczona numerkiem dwa zero wylądowała do Lords of the Fallen i tam, słuchajcie, pojawiło się mnóstwo nowości, że ta, ta gra naprawdę jest bardzo dobrze wspierana po premierze, mimo mieszanych ocen na starcie, no to naprawdę Polacy się tutaj starają i ja bardzo szanuję takie podejście, więc myślę, że jako w Lords of the, że w Lords of the Fallen nie grałem, to chętnie zagram, tym bardziej, że teraz wydaje się na to być najlepszy moment, ponieważ gra otrzymała właśnie tą aktualizację dwa zero, która wprowadza mnóstwo poprawek, ulepszeń, napraw błędów i tak dalej, e, oraz dodatków kooperacyjnych oraz możliwości w ogóle e, przekazania, e, zagrania w grę z, ze znajomym, który tej gry nie posiada, czyli po prostu przekazania mu e, tak jakby mm, dostępu do gry, coś w stylu It Takes Two, prawda? Więc też ciekawy zabieg. Oprócz tego można kontynuować grę kooperacyjnie, jeżeli dwóch graczy posiada save'y na podobnym poziomie. Tam różne, cała lista jest ogromna, teraz pewnie widzicie, powinna pojawić się na ekranie, e, ogromna lista zmian. E, tak jak mówię, no lepszego momentu chyba na odpalenie Lords of the Fallen nie ma, a za tak długie i rzetelne wsparcie e, po premierze naprawdę należy się szacunek. Bardzo fajne podejście. No i co? No spróbujcie, ponieważ Ta gra była dobra na premierę. Były narzekania, ale ona była dobra. Teraz na pewno jest jeszcze lepsza. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o niedzielnego gracza numer trzydzieści. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za te trzydzieści odcinków, za to, że tu jesteście, że oglądacie. Czasem lepiej, czasem gorzej, nieważne, fajnie się tutaj do Was gada i e, przedstawia te gamingowe newsy. Ja przynajmniej mam z tego radochę, więc zamierzam robić to dalej. No, trzydzieści odcinków to już w sumie całkiem sporo. E, Co jeszcze? Aha, dziękuję bardzo za dwa tysiące subów. Taki newsik na koniec. No, na kanale pojawiło się dwa tysiące subskrypcji. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję i no, mam nadzieję, że będziecie dalej chętnie oglądać tutaj moje materiały. Tymczasem wesołych świąt, smacznego jajka, ponieważ no, odcinek ten jest świąteczny, tak akurat wypadło, więc spokojnych, rodzinnych, zdrowych świąt w gronie najbliższych Wam życzę, a my widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!